Dzwonisz i mówisz: panie, możesz mi pan pomalować to czy tamto. Ile kosztuje? Umawiamy się i jedziemy z robotą. Wielkogabarytowa lakiernia proszkowa PŁOTEX w Brudzewicach koło Poświętnego. Tutaj piaskujemy, śrutujemy, cynkujemy i malujemy proszkowo. Zrobimy na hoch glanc. Twój ciągnik, felgi, balustrady ogrodzenia, bramy podnośniki i co tylko chcesz. Zajmujemy się tym profesjonalnie i bez a bo to, bo tamto. Zadzwoń. Telefon znajdziesz w profilu. Mamy bardzo dobre ceny i działamy szybko. Tak jak należy. Tu się z robotą nikt nie papra. Nie masz jak przywieźć? Też zadzwoń. Damy radę. PŁOTEX to dobry partner dla firm produkujących ogrodzenia i bramy i inne duże gabaryty. Przyjedź, zobacz, poznaj się z nami i jedziemy z robotą.